Jak szybko klub z B-klasy awansuje do Ekstraklasy? Drugi odcinek tego klubu. Tutaj macie ostatni film, więc jeżeli chcesz być na bieżąco, zobacz.
Ratujcie mnie!
Tak wygląda nasz skład. Mamy 600 tysięcy na transfery. Bo zostawiliście tyle lajków, no i też z takiej ilości subskrypcji zrobiliście taką. A czemu o tym mówię?
Ja pierdolę, nie wiem.
Bo za każde 1000 lajków dostajemy 100 tysięcy do budżetu transferowego, a za każde 1000 subskrypcji dostajemy też 100 tysięcy do budżetu transferowego. Forsy jest mnóstwo, więc trzeba je głupio wydać. I widzowie porobili konta. I Barbo, że chce dołączyć do klubu, nie ma go w Fifie. Akinfenwa do mnie napisał, też go nie ma w Fifie. Napisał do mnie też Abubakar, on ma taki fajną fryzurkę, kapusta na głowie.
Chyba jednak pan jest powinien się leczyć.
Jest za drogi. Napisał do mnie Nestor Gordillo, aż jestem w szoku, że coś zrobił jego konto. Gra w KS Kalisz i go mogę kupić. Daje się mu nie miliony, nie miliony. Jestem chory. 45 za Gordillo. Każdy mądry człowiek by się zgodził.
Padaj szczawiu.
Czemu oni chcą Maxa Kowalczyka? On ma warty 25 tysięcy. Ej, to mi się opłaca. Co za frajerzy? Albo ja jestem frajerem.
Masz rację, głąbie.
Boże, ta tapeta. Liczę na to, że ktoś mi zrobi zdjęcie, że ma taką tapetę naprawdę. On chce tylko 300 zarabiać.
Jestem troszkę pijany.
No i wchodzi Mr. Gordillo. Kwizera go wita, prawdziwy Polak. Ale czy go powita Apindagoje? Nie powitał. Ten śmieć. Patrzcie, jaka to jest zmiana. O człowieku. Pierwsza sekunda filmu i już Apindagoje. Dzień dobry, mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Czemu on ma jedną kwestię?
Co się patrzysz, parwodenta?
Już ludzie na Instagramie do mnie tak piszą. Zostawcie mnie. Żołnierze. Pisaliście do Siwasporu. Chcę się spotkać z Aaronem Apindagoje. Ale Siwaspor póki co nie daje za wygraną. My się nie poddajemy. Piszemy na Instagramie, że ja chcę się spotkać z Aaronem. A to jest Smalec.
No witam.
Potrzebujemy drugiego napastnika. On jest koksem jakimś totalnym. I Justin Butler, co on robi w Skra Częstochowa? Jak on jest z Ameryki? O, Kahwi! Prawie jest Polakiem. Obróconym takim. Ale Tiani, on jest taki fajny. I ma cechę. Nie wiem co to. Ale Kahwi. Jeszcze z Raduni. Napisaliście mi, że Radunia istnieje. Nie ufam.
Bo jesteś głupi.
Czy Kahwi, czy Tiani? Ale jeszcze się nazywa Boguś. Nie, no musi być Kahwi, no sorry. I oni chcieli tam chyba z 90 tysięcy.
Zabierz mi tego wieloryba stąd!
To od razu się zgodzili. Słuchaj Boguś, będziesz kluczowy. No i on jakiś zły jest.
No weź kur...
Dobra, ile ty chcesz zarabiać? 500. Kahwi, Boguś w klubie. Kto przywita Bogusia? No Gordillo go przywita? On sam dopiero co przyszedł. Jak ocenicie ten transfer? No co za niewdzięczne kurwy. Kahwi, Kirejczyk to dla niektórych będzie za dużo. I jeszcze zaczniemy od wygranej. Ale Kirejczyk, Kahwi, Boguś strzela. Patrzcie, jak Kahwi zagrał. Jakie jest zadanie na ten sezon? Zakończy sezon w górze tabeli? Ja chyba robię coś źle, ale według mnie tymi patałachami się nie da.
Polski Dawid Luiz. Apindagoje z Dawidem Luizem? Wow. Ej, on kosztuje tak stówkę. Jak on zobaczy te koszulki tutaj, za darmo będzie chciał grać.
Pierdol się.
Ej! Hola, hola! Wziął jaja jak Kwizerę, prawdziwego Polaka. Ja mam on dać?
Dawaj kasę, skurwysynie.
Oni się zgodzili. Ty będziesz kluczowy.
Co?
<laughs> Ale on w szoku. Stąd nie ma wyjścia. On nie ogarnia. On na wszystko się zgadza. No i mamy. No i Boguś go wita. Nie wierzę, że będziemy mieli ostatnie miejsce. Przysięgam. I będziemy ze Częstochowa. Oferta wypożyczenia. W sumie co mi na nim zależy, tak? Już odrzucili. Oni nie mają żadnego punktu. My też.
Co za debil!
Oni mają Mesjasza. No i znowu 3-2. Czemu? Wy się śmiejecie, że ja nie umiem krzyży, ale naprawdę ja nie umiem. Gordillo, Kirejczyk. No mamy taką świetny środek obrony. Dawid Luiz szedł. Czemu on szedł? Dele-Bashiru też zagrał dobrze. Coś ty narobił.
Nie drzyj się!
Cholewka. To jest za taki mocny język. Stało mi mnóstwo kasy. I ktoś by powiedział, kup sobie lewego i prawego obrońcę. Ja tu jestem menadżerem. Znaczy on. I trzeba zainwestować w... Ej, czemu szkółka juniorów nie działa? Zamknęli szkółkę juniorów KS Sernika. Ja bym tu zatrudnił dobrego skauta. O takiego na przykład. I tu takie gwiazdki będą chodziły. I wysyłamy go do... Ej, da się jakoś zrobić, żeby oni szukali w Gabonie? Niech szuka po Polsce. Ile mi kasy zostało? O kurde. Uśmiech Dele-Bashiru daje nam troszkę nadziei na kolejny dobry mecz. Znaczy pierwszy. Oj, mecz z Radunią. Wy twierdzicie, że istnieje. Ja coś tam wiem. Jak to rzeka.
Zara mnie pojebie.
No i to jest mecz z Radunią. Derby. Rysty zadebiutuje w najbliższym meczu. Zadebiutuje i przegra.
Nie kozacz.
Jesteśmy gotowi! Na Radunie. Za dużo ich kibiców. A ile naszych? Tylko on. Kowalenko to jest 100%, że straci piłkę. Po co on jest w składzie? To pytanie do ciebie.
Aha, dobra!
O, ale podanie do Kefiego. Kahwi! Kahwi! Nie! Tak mało brakowało. O nie, Kaszuba. Zatrzymajcie go. Dobrze, kapitanie. Pikrina. Nie, Lelek. Lelek. Lochciński. Ole sznyta do Kirejczyka. Dawaj, musisz to chłopie zrobić. O Boże. Jakiś Pikinia. Dawid Luiz. Jezu, jak pięknie. Nie mamy karnego. No nie, nie mamy. 0-0, mamy pierwszy punkt. No i u nas najlepszy Pawłowski? Przecież to najgorszy nasz zawodnik.
Smutno mi.
Ale Lodziński, Apindagoje, oni mają taką aurę. Bezbramkowy, bezbarwny remis. Nawet nie mieli co pokazać. On już ma 5 bramek?
Serio,
Ja też w szoku. I Stomil Olsztyn będzie teraz. Ja mam zespół idealny. Może w zimowym okienku jeszcze kogoś. Jak takie wyniki będą. Kwizera czerwona? On chciał mieć wolne. I Kirejczyk, ale jak on dzisiaj działa? Wszyscy taki piach zagrali oprócz Kirejczyka. Kwizera, co z nim się dzieje? Jest agresywny.
Zjem cię.
Czemu my gramy z Puszczą? Oni spadli o dwie ligi niżej? O, już jesteśmy na ostatnim miejscu. Kurde, ale przez 3 kolejki się trzymaliśmy. Jak na nas, dobre osiągnięcie. Puszcza jest na 6. Dobra, czy ktoś się rozwinął? Kahwi? On jeszcze się uśmiecha, on ma vibe Telebashiru. No i porażka. I Kirejczyk znowu. Czwarty mecz pod rząd on strzela. O, czemu on ma kapitana? I wszystko jasne. Czemu my przegrywamy? No nie, on ma kapitana. O co chodzi?
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
No to jest z Kaliszem gramy. Konferencja, może potrzebujemy coś im powiedzieć.
Tak, jadę gówno?
Prawda jest taka, że Apindagoje już od miesięcy nie zaprezentował nic godnego uwagi. Jak stąd wyjść? Oni złamali mu serce. Ja stąd po prostu wychodzę. Apindagoje 3 bramki. Nie, Kwizera środkowa bramka. O, jaki szczęśliwy. Po zdjęciu nie widać. Ej, ale to naprawdę jest Dawid Luiz. On może grać też na SPD. Nie, jeżeli jego ulubionym piłkarzem nie jest Dawid Luiz, będę w szoku. Napiszę do Dębińskiego. Dzień dobry, mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Ty kurwo, ja cię broniłem. 4-0! Co tu się wydarzyło? Kwizera, Kwizera, Bąk, Dele-Bashiru. Co z tym Kaliszem jest nie tak? Ale zagraliśmy wszyscy dobrze. 3 żółte kartki jeszcze. Ale pojeby agresywne. Ale 4-0? Przy takim składzie? O, Kwizera się rozwinął aż. Mamy dwie oceny 60. Nie wiem, czy jeszcze czego się cieszyć. Jesteśmy na 16. Śląsk może nas się obawiać w takiej formie. No patrzcie, kto tutaj wchodzi. Kowalenko traci piłkę. Boże, on zawsze to robi. O nie, ale podanie! Ale to on stał gdzie powinien. Gabończyk, Gordillo przy piłce. Hiszpańska krew, on umie dośrodkować. Ten prawie umarł. Gordillo, ale podał do Kwizery, Kwizera! Bąk najlepszy. Czemu ci najgorsi są najlepsi? Co ja robię nie tak? Ale Lodziński zagrał dobrze, Dawid Luiz. To dla mnie srogie rozczarowanie. Spierda. Tam są drzwi. Ale on ma ostatnie słowo.
Co kłamiesz?
O, Apindagoje się rozwinął do 50. I Lodziński. No i teraz Polonia, Warszawa. 16 miejsce, my 15. My walczymy o najwyższe cele. Wskażcie mi słaby punkt tutaj. Kowalenko.
Chyba ty.
Racja. Ej, to jest najlepszy miesiąc póki co w tej serii. Znalazłem tylko jakiegoś Wojciecha Kaczmarka, ale 51 overalla, ma 15 lat. To z nim nic nie można robić. To bardzo źle zabrzmiało. O kur... Ale dwie bramki Kirejczyka. Tylko Kirejczyk utrzymał ten zespół przy życiu. I Lodziński trochę. Ale czemu Boguś tak mało strzela? A teoretycznie ma więcej strzelania niż Kirejczyk. Szybszy jest, uśmiechnięty bardziej. Bogusław.
Przepraszam bardzo, jestem debil.
Ej, realnie myślę, że Kirejczyk jest królem strzelców. Czwarte miejsce! Dobra, Lech Poznań. A oni są chyba na ostatnim. Tak! Dobra, mamy jakichś juniorów. Ten jest beznadziejny, ten jest słaby, ten to kaszana. I ten też. Po co ja wydałem na tych juniorów? No to najlepszy zawodnik miesiąca? Nie, jak Kirejczyk nie był nominowany. No i nie był.
I bardzo, kurwa, dobrze.
Czemu oni oszukują? Czemu tu żołądź gra? No błagam, zatrzymajcie ich, jesteśmy faworytami. No błagam. Proszę, Lodziński, czemu my się tak męczymy? Rzut wolny, do piłki staje Gabończyk. Pewny gol. Oni to Dele-Bashiru, dlatego nie było gola. Ale ładnie, do Kirejczyka. Kurde, pierwsza bramka Kafiego. Kafi, kurde, no Boguś. Znowu remis. Czy ja mam jakiś szantaż zrobić? Jak nie wygramy kolejnego meczu, coś mu zrobię.
Apindagoje najlepszy. Znowu ten Pawłowski się wyróżnił. Dawid Luiz. Ale dobrze, że legendy dzisiaj dobrze grają. No oprócz Delebashiru. Co to za fota Kirejczyk?
Jestem zły.
No ale Delebashiru, pomimo wielkiego uśmiechu, wielkiej duszy, coś jest nie tak. Ale ten Kahwi też ma fajny uśmiech. Rywalizacja pod tym względem, no mają wyrównaną, ale pod względem bramek też w sumie, bo nic nie strzelają.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Fakt jest taki, nie przegraliśmy od jednego meczu. To i tak na nas nieźle. Olimpia Elbląg na 15 miejscu. Ja czuję wygranie. Nie no, co to jest? Kozera, jakiś raj. Apindagoje, tak ukaszane. Tylko jakiś Pawłowski, on nawet nie istnieje. I nie możecie skrzywdzić. Kowalenko, co z nim się dzieje? Z nim ciągle się coś dzieje.
Odpierdol się!
Cieszy mnie częstotliwość, z jaką mogę grać. No gościu, jesteś kapitanem.
Tego typu.
Ale nie jesteśmy ostatni. Ale mieliśmy być w górnej części tabeli. Ale czemu ten Kahwi nie strzela? Zmienię tego Kowalenko. Zagra tu Szewczuk, gwarantuję, będzie lepiej. Nie obrażajcie moich zawodników, będzie dobrze. Czy Boguś spełni jeszcze oczekiwania? Dziś na pewno strzeli. Czy macie dość jakości, żeby wrócić do gry? Przecież gramy dobrze.
What?
No i Hutnik. Remis! Kowalenko strzelił! Było trzeba go w końcu wystawić na ławkę i się ogarnął. I Gordillo. Zagraliśmy. Ty, nawet niezły mecz, szczerze mówiąc. Ej, 16 miejsce. Nas nikt nie zatrzyma. Pogoń Siedlce. Są na 13, my na 17. Różnica punktów 5. I gramy bez Kowalenko, bo to zadziałało. Remis znowu i znowu Kowalenko. On może tylko wchodzić z ławki. I Kahwi jest geniuszem taktycznym.
Dobry żart, mordo!
Przysięgam, Lech Poznań zostanie na ostatnim miejscu. No, GKS Jastrzębie, to jest trudny rywal. Na 5. miejscu oni są. O, Kahwi się rozwinął. Jak bez Kowalenko teraz, to będziemy chociaż punkt, on nie wchodzi nigdy.
Ale frajer, widzowie!
No, nowi juniorzy. Boże, ale tu są takie kaszaloty. Po co ja wydałem na to pieniądze? Chłop się nazywa pan? My mamy wszystko, żeby wygrywać. Dele Bashiru daje taką sznytę teraz. Patrzcie. O Jezu. Dele Bashiru. Dobrze, Kirejczyk, uderz. Kurde drazik! Ciśnij go! Od kurew, od szmat! No nie wyszło. No nie! Jest Ludziński! Boże, ale on jest dobry! Nie, za dużo miejsca! Gołuch! Gołuch! Lodziński! Nie, pokażcie mi lepszego bramkarza w tym momencie. Nie ma. Niestety oni ciągle atakują, bez przerwy, nie mamy nawet chwili na oddech, ale Apindagoje! Obrona tak daje radę. Oj chuj, rzut karny. Nie no, Lodziński, ty broniłeś! Ty broniłeś! Dobrze! Łap! Co się stało? Szewczuk, pięknie! Jezu! No i mamy remis. A to wszystko przez Lodzińskiego. Jak on nie był najlepszym zawodnikiem? Nie był. Nawet top 3 nie był. W serduszku Lodziński nagroda wszechczasów. A w ogóle powstał fanpage Lodzińskiego na Instagramie. Ej, ten miesiąc możemy zakończyć bez porażki. Jak uda się pokonać Garbarnię Kraków. Oj, ja tu czuję. Dzień dobry, mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Czy on kiedyś się nauczy?
Tego nie rozumiesz.
O, i zmęczony, bo tak na niego nawrzeszczałem. To moja wina.
Takie masz zdanie o mnie!
Dobra, wraca Kowalenko. Jak teraz nie zremisujemy, naprawdę on był problemem. Nie no, Kowalenko w składzie i takie coś widzimy. Kahwi chociaż. A Pindagoje wszedł w 46.
I nagle straciliśmy 3 bramki. Ciekawe. Teraz Kahwi strzela, a Kirejczyk nie. Nie da się ich pogodzić. No i ostatnie miejsce w tabeli. A tak dobrze było. Siarka Tarnobrzeg. A to jest mecz na szczycie doła tabeli. Kowalenko, no musisz wypaść. Nie umiem do ciebie dotrzeć.
Debil.
Apindago Jasz wraca do składu. Staje kapitana i to się dzieje. Obstawiam strzelców. Kwizera i Kirejczyk. Polak i Polak.
Dwóch Polaków w teamie, prawda?
Mamy śnieg, ja w szaliku, więc jestem przygotowany na takie warunki. Szczyt tabeli, jak się przewróci. Ale on się jara tym meczem, ja się jaram, ty się jarasz, czyli wszystko płonie. A Pindagoje z łopatą jeździł cały tydzień, żeby tu by nie było śniegu. No nie postarał się. Dele Bashiru daje taką ciętą piłkę. Kurwa. Dele Bashiru, ale do Szewczuka, Szewczuk! Nie! Jak on to obronił? Kahwi, ale biegnie, rozpędź się. On ma 80 tempa. Czemu nie dał rady? No nie, czemu ten się wywalił sam z siebie? Co to było? Ludziński w drugą stronę, ten się przewrócił o własne nogi. Patałachy. Nie no, potrzebuję zmienić tych lewego i prawego obrońcę. Dzikusy jeszcze tutaj są. Nie, Ludziński. No i przegraliśmy. Oj, Kowalenko. Debil jakich mało. <laughs> Boguś jaki w szoku.
Ja pierdzielę, no.
Co to za zdjęcie? On ma jakieś w niebo wstąpienie. Kowalenko najlepszy u nas? My mieliśmy takie oceny? No nie dziwię się, że przegraliśmy. Dobra, Górnik Polkowice. Oni nie są tacy słabi. Nie wiem, ten Dele Bashiru tak się zablokował. Nawet uśmiech już nie pomaga. Przewrócę wszystkich. Wraca Kowalenko.
Dziękuję.
Konferencja. Tylko nie wyzywajcie nas. Niezbyt dobrze zaczęliście sezon. No, mówię, nie wyzywajcie. Jesteście gotowi do następnego meczu? <laughs> Nie. Czy macie nadzieję na ustabilizowanie formy zespołu? No, ostatnio ustabilizowaliśmy. Gramy tak samo? Chujowo. Kurde, nawet nic to nie dało, ale Kahwi Gordillo. Cybulski nam strzelił hat-tricka. Ja nawet nie wiem kto to. Teraz Siarka Tarnobrzeg ma 5 punktów więcej. Wszystko się jebie. O, Kwizera się rozwinął. On się nie jebie.
Chłop mnie rucha w dupę!
Panowie, zaskoczymy! Zaskoczyliśmy! Kahwi, Kahwi! Boguś w końcu gra dobrze! On wykreował cały mecz z Kirejczykiem Kowalenko, ale odrodzenie! A Pindagojek zagra, Gordillo! Całe szczęście, że Gordillo do mnie napisał. A Gordillo jest królem asyst, ma 5. Chciałem zapytać, jaki jest plan. Wygrać coś? O, rozwinął się. On zawsze jak coś pogada, to się rozwija. Muszę bardzo jakiegoś taniutkiego zawodnika znaleźć. Jakub Szrek!
To moje bagno.
Dobra, spróbuję Shreka kupić. Oj, może być ciężko. Ale mam pomysł. Nie mamy dużo kasy, więc możemy się dogadać. Ja dam ci co nieco.
Daję dupy.
Oddamy wam nawet tego Wawrzyniaka, Damiana. Dorzucimy wam zawrotną kwotę. 50 tysięcy. Ja bym przyjął od razu.
Dobrze, Sebastian.
Ej, udało się! On jest bykiem, dotyka często piłkę ręką. Nie wiem, czy to dobra cecha. Kontrakt na 4 lata.
No czy cię pojebało?
Dobra, na 2. O nie, i tego się bałem właśnie. Mogę tyle ci dać. Kurwa, nie mam tyle. Tyle?
Shrek, no. Możemy się targować tak do nocy.
Dobra, pierdolę to.
Zaakceptował, ale frajer. I czy to na pewno prawy obrońca? Czemu oni go porównali z Apindagoje? Trochę mnie to martwi. Kasy mamy niewiele. Gdzie ten Shrek? Oszukali mnie. Okienko się nie otworzyło, on zaraz przyjdzie. Dobra, trochę mi lżej. Tak jest, Jakub Shrek. No i trochę spolszczyłem ten skład, już było naprawdę źle. Górnik Polkowice po 3 tygodniach przerwy. I my tego nie wygramy. Czy ja już mogę się cieszyć z bramek? A kto napisał na czacie? A no, kto mógłby inny napisać? Ale nic nie powiedzieli, że Shrek przyszedł. Ominięty Shrek, ale on w tym meczu pokaże. No nic nie pokazał. Kowalenko znowu z bramką. Dobra, zobaczmy, jak zagrał Shrek. Jeden z gorszych. Dele Bashiru zupełnie bez formy. Przykro się patrzy, jak Dele Bashiru gra. Ja będę musiał go sprzedać.
Proszę, nie rób mi tego.
Kirejczyk najwięcej bramek, Kahwi tyle samo. Gordillo, co to za zawodnik? Siarka Tarnobrzeg, oni na 17, my na 18, 5 punktów różnicy. Jak teraz nie wygramy, to koniec. Deszcz pada, ale to są łzy przeciwników. Ja już wymyślam cieszynki.
Siała baba mak, nie wie.
Kowalenko, świetny Kahwi, Kahwi, Kahwi. Nie, czemu nie podał? Nie. Lodziński, jaki on jest po prostu dobry. Kahwi, dawaj Kahwi, musisz, musisz, kurde, o co mu chodzi? Czy to jest Apindagoje? Tak, bo ma opaskę kapitana. Nie, po co Shrek? Po co on uderzył? Nie, no oni tak uciekają, to jest Olimpia Elbląg na 15. Może teraz. Czy ktoś się rozwinął? Kahwi. On to dobrze się rozwija, ale on chujowo gra.
Ale on ci nic nie robi, rozumiesz to?
No Boże! Kahwi chociaż. I Apindagoje! Cały odcinek na to czekać musiałem. No, czy my ich dogonimy, to pogoń sercu. Lech Poznań. Oni jeszcze niedawno byli na ostatnim. Kto jest królem strzelców? Cybulski. Nawet nie wiem kto to. Dawid Luiz chociaż. Kirejczyk wrócił. Ale znowu, najczęstszy wynik to jest 3-2. Znowu robię taktykę nie wystawiać Kowalenko. A tutaj. A ja nie mam kasy na podpisywanie ich. Te wydanie pieniędzy na juniorów to był tak głupi pomysł. Skra Częstochowa. A my mamy już straty ile? 8 punktów? Czyli musimy wygrać 3 razy, żeby wyprzedzić Kalisz. Jak my ich pokonaliśmy 4-0 wtedy? No ciągle tą jedną bramką, ja już mam dość. Kirejczyk, Krupa. O, pierwsza bramka Shreka. To jego bagno. Teraz my z pierwszą Wisłą Puławy. My jesteśmy na ostatnim. Dzieli nas dużo punktów, ale ja naprawdę myślę, że wygramy.
Debil.
Dębiński się rozwinął. O, i Dele Bashiru. Jeszcze konferencja. Oni będą mieli taki nastrój. Klub KS Ręki nie zdołał wygrać żadnego z ostatnich 5 meczów. Tylko 5? To Wisła, Grupa Azoty, Puławy? Czy jakie Azoty? To sekta? Ja stąd idę, naprawdę. A tu jest ten Nuggets. A ja bym zjadł Nuggets. Wszyscy podnoszą teraz serniki. Pada śnieg. Ale kto wygra mecz? Nie słyszałem. Kto wygra mecz?
Dobra, Kirejczyk, dawaj! Jezu, czemu oni muszą bronić? Po co? Ale podałem do Kachwiego. Kachwi, nie zmarnuj tej sytuacji w końcu. Podaj do Kirejczyka, on ma więcej miejsca. Jaki sęp, no! Boguś, czemu on tak się chami? No nie, może i nie dobrze. A, dobra. Rozwaliła nam się cała obrona, Lodziński. Ty musisz to obronić. Lodziński, wierzymy w ciebie, wychodź! Dobrze! Remis znowu. A Pindagoje najlepszy, drugi Dele Bashiru, Lodziński. No piękna trójca. No i mamy wyjazd z Stomilem Olsztyn. Oni 40, my 14. Ściągam Kowalenko. Ostatecznie. No Boguś, taki fajny jest niby, a to zwykła kurwa.
Co?
Nie rozumiem tego wszystkiego. Nikt tego nie rozumie. I tego też nikt nie rozumie, ale wygraliśmy w końcu. Dele Bashiru w ostatnich minutach i Kachwi. Czwartym zespołem ligi udało się wygrać. Lodziński, co to był za mecz? My jeszcze mamy szansę na 17. Nie brzmi to jakoś mega epicko. Możemy wyprzedzić Kalisz. Teraz gramy z Radunią. Cieszy mnie częstotliwość, z jaką mogę grać. Gościu, ty masz takich rywali w składzie, że jakbyś nie grał, naprawdę by było z tobą coś nie tak. Ale patrzcie, znowu Kowalenko nie grał i znowu wygraliśmy. Ej, remis! Dele Bashiru się odbudował w ostatnich minutach, tak zaczyna działać. I patrzcie, kogo znowu nie ma w składzie.
Buraku.
Radunia i KS Serniki dzielą się punktami. I on jest smutny? To radość powinna być. Brakuje nam 6 punktów, 2 zwycięstwa. My wygraliśmy tylko 3 razy. To nie jest takie łatwe. Polonia Warszawa. Remis znowu i znowu ten uśmiechnięty gostek. Dzień dobry. Czy w przerwie spodziewałeś się, że uratujecie dziś punkt? Oczywiście, że tak. Porażka i remis, nie jesteście w stanie dać im rady. Weź spierdol. Ej, wymagane uzyskanie 5 meczów bez porażki w meczach wyjazdowych w tym sezonie. A my 9 mamy takie. I my jesteśmy słabi?
Oczywiście, że tak.
Śląsk Wrocław. Czy my nie przegramy w tym miesiącu żadnego meczu? No póki nie ma szkodnika w składzie, to jest realne. Dobra, Kachwi, Kirejczyk, brameczki. O nie, a to bardzo źle wygląda. Co on zrobił? Krocz. Nie. Pff. Nie no, jak my z nimi przegramy, jak oni takie rzeczy robią. Dośrodkowanie Kwizera. Po co strzelałeś? Tyle miejsca wszyscy mieli. Typowy Polak. Bashiru, ale sznytę tam do Kirejczyka. Widać, że oni grali wcześniej. Podaj. Podaj. Pięknie. Szewczuk. Szewczuk. Jest! Bramka Szewczuka! Na tej pozycji grał Kowalenko. Kowalenko to by przepił tą piłkę. 1-0. Nie dajemy im szans na strzelenie. No daliśmy teraz, ale nic się nie stało. Powstrzymajmy. Dobrze, Dele Bashiru. Koniec meczu. Wygraliśmy. No patrzcie, Kirejczyk, a Pindagoje, o Szewczuku to nawet nie mówię. Nie przegraliśmy w tym miesiącu żadnego meczu. Od kiedy nie gra Szkodnik? Bez Kowalenko w składzie takie wyniki, z Kowalenko takie. Wnioski są proste. I on znowu przyszedł i się rozwinął. Mów do mnie częściej.
Nie skorzystam.
Ej, no mamy tylko o jeden punkt mniej niż Kalisz, a oni mają o jeden mecz więcej. To jest Chojniczanka, a oni są na pierwszym miejscu. Czy zmieni się skład? Kowalenko nie wejdzie. Czy jest wiara i nadzieja na wysokie miejsce? Jeżeli 17 to wysokie.
To wiara jest, a było już tak dobrze. Kahwi i Kirejczyk, no duet napastników świetny. No ale tu w obronie się posypało. Dalej brakuje ten jeden punkcik. Teraz będzie Garbarnia Kraków. Dzień dobry, <laughs> wiem, że brzmi jak zdarta płyta. Czemu on to pierdoli?
Bo muszę.
Ale Shrek się rozwinął. I Lodziński? Boże, jak ten zespół rośnie w oczach. No nie. I Kahwi, jak on zdobył tą czerwoną kartkę w napadzie. Akurat się zbliżyliśmy punktowo. Ten zaraz Kalisz odjedzie. Gramy ze siódmym Jastrzębiem. A my 18. Może dam szansę Kowalenko. Ostatnia nadzieja w napadzie. No on nawet tu grać nie może. To zróbmy tak. 3 punkty. Wynieśmy stąd. No nie. I znowu tego Apindego ściągają. Jak mnie to wkurwa. Mecz z KS Kalisz. My walczymy z nimi o 17 miejsce. O nie, oni nas wyprzedzili tak o 5 punktów? A już miałem taką nadzieję, że się uda. Ale spokojnie, uda się.
Skończ pierdolić.
Ale Kahwi zaraz będzie miał srebrną kartę. Dele-Bashiru jest zadowolony. Tu nikogo nie ma. KS Kalisz, Serniki. Mecz, który interesuje wszystkich. Jeżeli ktoś się dołem tabeli interesuje. O Boże, ale stroje no. Wy naszych rozpoznacie. Dobrze, Apindagoje. O to chodzi. Po zwycięstwo. Rzut karny. Proszę, obroń drugi raz. To ważny mecz. Jest! Jak on uderzył! Dawaj! Kirej! Kirej! Co tu robi Kowalenko? Kto go wpuścił?
Ryszarda.
Dobrze, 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 dobrze. Uderz! Nie. Nie. Dobrze! Remis tylko. Ale Lodziński znowu najlepszy, on w tych meczach tak dużo daje. I to nie chodzi o Dubską. Od tego to jest Kowalenko. Ale trudne mecze pod koniec. Puszcza Niepołomice. Przecież oni walczą o awans. Musimy wygrać 2 mecze. Naprawdę ja w to wierzę. Dobra, już przestałem wierzyć. Kirejczyk i Kirejczyk. Kogo to dziwi? Ale ten mecz Apindagoje, to mnie dziwi. Jakbym ja z nim się spotkał, plus 10 overalla dostaję. I 14 Pogoń Sielce kontra my. Smalec, przygotowałeś ten zespół, żeby wygrywać. Dlaczego sztab trenerski wciąż stawia w pierwszym składzie takiego zawodnika jak Apindagoje? Oni mi plują w mordę. Wychodzę. Siema. Ale jaki szczęśliwy, że go wyzywają.
Ja lubię.
Mamy szansę, żeby wyrównać z Kaliszem. Mamy lepszy bilans bramkowy. To może się udać, ale trzeba wygrać 2 mecze. No i chuj. Oni mieli czerwoną kartkę. Fatalny sezon. Ostatni mecz z Hutnikiem Kraków. Może coś wypróbujmy, coś szalonego, nie wiem. Apindagoje na napadzie. Jak to zadziała, stajesz się napastnikiem. Ty, remis! Ej, nawet zadziałało. Gordillo, Szewczuk. A jak Apindagoje? Ej, jako napastnik? Dobrze zagrał. Ej, dużo lepiej zagraliśmy niż ostatnio. Bo mamy 24 punktów, ostatnio 13. Ej, jesteśmy dobrzy. 4 wygrane, 12 remisów, 18 porażek. Nie przegraliśmy najwięcej z całej ligi. To awansował jeszcze. Koniczanki z Kry i Stomilu Olsztynu. Stomilu Olsztynu? Stomila Olsztyna. Nie wiem, jak to się mówi. Królem strzelców został Cybulski, 20 bramek. No to u nas na pewno nawet nikt nie miał 10. Kirejczyk 11. Sorry, nie wierzyłem. Gordillo najlepszym asystentem Czysty kontakt, Lodziński na drugi? Lodziński naprawdę GOAT tego odcinka. Kirejczyk 11 bramek, Kafi o 4 się rozwinął, też dobrze zagrał. Gordillo 7 asyst, 4 bramki, Dele Bashiru też dobrze. No policja jedzie, nawet nie mam sił, żeby uciekać. Łapcie mnie. Ale Dębiński, jedna bramka, 5 asyst. No to naprawdę jest Dawid Luiz. No i Apindagoje, jedna kluczowa bramka, która dała nam gówno.